Hej, cześć, witam Was. Dzisiaj mamy specjal na 3 miliony wyświetleń i otwieramy. Przesyłeczka z Anglii.
Tak jest. Rozedrzyj ciach.
3, 3, 3. Tutaj. Gdzie skleimy? Właśnie się tak uciąć. Tutaj tak.
Ja ci to potnę albo urwę. Tak jest. Właśnie wybiło nam 3 miliony wyświetleń na YouTubie.
Aha. Od razu dziękuję Wam za to.
A działamy od jesieni gdzieś 2012 roku. Także no, my jesteśmy zadowoleni z tej ilości.
Idziemy.
To jest mecz atak z Premier League 14-15.
A Szczęsny. Kościelny. Guzan. Baker. Delph. Bakuna. I tu mamy już lepszą kartę. Man of the Match. Piękne te karty były kiedyś, a teraz nie w tej edycji.
No nawet, a można ją gdzieś tam wsadzić. Na razie.
Kolejny Man of the Match.
Ło, to braknie miejsca. <laughs>
A tutaj już Defensive Duo.
A te karty są słabsze już.
Też Defensive Duo.
Podobnie jak z Champions League. Teraz też.
I tutaj Record Breaker.
Wow! Legenda Arsenalu Londyn, Dennis Bergkamp.
No.
Świetny zawodnik.
Fischer. Też świetny zawodnik. O, to były te takie karty, które były główki takie. Pamiętam.
Tak, wersja angielska Euro. I tu mamy Road to Brazil karty.
Gago. I Messi.
No.
Bardzo fajne te karty są te Road to Brazil. Messi to tutaj są uzupełnienia kolekcji. Fabiano.
Tak. Pomału tą kolekcję też zbieramy.
Hulk. Kiedyś może nam się uda zebrać. GC. Klose. Ramos. Casillas.
Mata,
Via.
Villa, Chiellini, Barzagli.
Ale to są już gratisy jakieś widzę.
Tutaj Pirlo fans
To chyba żeśmy mieli.
i Higuain fans.
Tak jest. Szkoda, ta edycja nie była w Polsce Road to Brazil.
Chambers,
Czyli tak, czyli to jest dalej Arsenal Londyn.
Walcott, Sanchez. Tutaj fajny jest. Ładnie te karty wyglądały. Kolejny man of the match.
I proszę, mamy Man of the Match. To już miejsca brakuje.
Duo. I tu record breaker.
Emil Heskey.
Heskey. I złota karta limitowana.
Tak jest, to jest Bundesliga. Edycja, nie wiem, chyba 13-14, tak, chyba to.
Kevin Trapp, on nie był czasem na 100 klubie?
Nie wiem. Kto by to wszystko spamiętał?
Zabaleta. Di Maria.
Tak jest.
Julio Cesar. Ramirez. Zuniga. Armero. Welbeck też wersja angielska. Milner. Alonso, co ja mówię, Silva. Oshi.
Strot.
Strootman.
Nie, nie wiem, jak to się...
Strootman.
Strootman.
Tego ostatnio trafiłem w selekcie.
Tak, był też na karcie fajnej.
Rafael van der Vaart i goalstopper Hugo Lloris. Ładne te karty były.
No.
I teraz tutaj najlepsza.
To powinny być takie... Pod koniec pewnie pan ułożył.
Wilshere, Arteta, Giroud, Okore, Ricardson, Cole. Tu mamy pierwszy man of, znaczy kolejny man of the match chciałem powiedzieć. Ładne są. Już mówiłem. Delph, Gouffran, Ferdinand, Les Ferdinand i limitka, też złota, Werner.
Tak, to do...
Tu jest kolejne euro.
Mascherano, Marcelo, Ronaldinho, Ospina, Yepes, Difu, Alba, Cazorla, Pedro, Wart, De Rossi, Montolivo, Sneijder i Dawid Ospina, Goalstopper. I tak. I jeszcze na święta Bożego Narodzenia dostałem od cioci takie 3 limity fajne, w których jest David Luiz, Sneijder i Huntelaar. Tak więc dzięki, ciocia. I to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narka, pa i bye bye. Hej!